Po ostatniej ankiecie na kanale zauważyłem, że część z Was interesują piłkarskie wydarzenia z przeszłości. Żeby jednak w pełni odkrywać ten sport, warto najpierw przekonać się, skąd on się w ogóle wziął. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Te drobne zmiany, obraz i muzyka w tle dzisiaj zmieniają się, gdyż chciałem w dzisiejszej opowieści cofnąć się o wiele, wiele lat do tyłu. Zapraszam. Choć o początkach gier zbliżonych do piłki nożnej mówi się jeszcze w kontekście starożytności, a sport na świecie istniał o wiele wcześniej, kluczowy dla powstania i rozwoju tego sportu był XIX wiek w Wielkiej Brytanii. To tam po raz pierwszy przeniesiono boiska z centrów miast na pobliskie łąki, które posłużyły za trawiaste boiska. To tam powstawanie dodatkowych środków transportu ułatwiało rywalizację na dalszych odległościach i przede wszystkim tam skupiono się po raz pierwszy na regułach gry. Bardzo długo reguły ustalano bezpośrednio przed każdym meczem. Sytuacja zmieniła się w 1848 roku w Cambridge. To tam 12 klubów po raz pierwszy spisało reguły gry w piłkę nożną, wreszcie rozgraniczając piłkę nożną od rugby i ograniczając grę rękami. 9 lat później powstał, zdaniem wielu, najstarszy klub piłkarski Sheffield Football Club. Nie mylić z Sheffield United. Klub ten samodzielnie spisał własne reguły, które w najbliższym czasie znacznie rozwinęły piłkę nożną. Po raz pierwszy pojawiły się choćby wzmianki o stałych fragmentach gry oraz poprzeczce bramki. 26 października 1863 roku 11 londyńskich klubów powołało The Football Association, najstarszą, pierwszą organizację zarządzającą rozgrywkami piłkarskimi, a 8 lat później powstało Rugby Football Union i drogi tych dwóch sportów na zawsze się rozeszły. Jedną z najważniejszych dat w piłce nożnej jest 1872 rok. To powstanie pierwszych, najstarszych w historii oficjalnych rozgrywek piłkarskich, Pucharu Anglii, znanego pod nazwą FA Cup. W tym samym roku miał również miejsce pierwszy w historii mecz międzynarodowy, rozegrany między Szkocją a Anglią. Mecz oglądany przez 4000 widzów na żywo zakończył się bezbramkowym remisem. Różnicę między tamtym a współczesnym futbolem widzimy chociażby w ustawieniu na boisku. Reprezentacja Szkocji oprócz bramkarza miała na boisku 4 obrońców i 6 napastników, a Anglia 2 obrońców i aż 8 zawodników grających w ataku.
2 czerwca 1886 roku powstało IFAB, czyli International Football Association Board, organizacja determinująca przepisy gry w piłkę nożną. 1888 rok to natomiast powstanie pierwszej ligi piłkarskiej w Birmingham. Uwzględniała ona 12 zespołów znanych kibicom angielskiej piłki do dziś. Były to Aston Villa, Blackburn Rovers, Bolton Wanderers, Burnley, Derby County, Everton, Notts County, Preston North End, Stoke City, West Bromwich Albion i Wolverhampton Wanderers. Ostatnim z dwunastki był klub Accrington FC, rozwiązany 8 lat później. Pierwszym mistrzem, nie odnosząc ani jednej porażki w 22 meczach, zostało Preston North End. Nadmienię, że obecnie ten klub walczy, by znaleźć się na miejscu barażowym o awans do pierwszej ligi. Ligi, w której pierwszego w historii mistrza nie było od sezonu 1960-61, czyli od 63 lat. Paryż to miejsce, w którym w 1900 roku pierwszy raz w historii piłka nożna była sportem letnich Igrzysk Olimpijskich. Wzięły w nich udział trzy zespoły: Wielka Brytania, Francja oraz Belgia. Od tamtej pory na odbywającej się co 4 lata imprezie nie było jej wyłącznie w 1932 roku w Los Angeles. Również w Paryżu 21 maja 1904 roku powstała FIFA, czyli obecnie największa i najważniejsza organizacja piłkarska na świecie. 26 lat później, w 1930 roku, zorganizowała ona pierwsza w historii Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, które odbywały się w Urugwaju. Później powstawały inne, najważniejsze dla tego sportu rozgrywki. Puchar Mistrzów w 1955 roku, Mistrzostwa Europy oraz Copa Libertadores w 1960. I mógłbym tak opowiadać więcej i więcej, ale chciałbym, żeby materiały poświęcone historii futbolu stały się nową serią na moim kanale. Jeśli podoba Wam się ten pomysł, koniecznie zostawcie łapki w górę i subskrypcję pod dzisiejszym odcinkiem. Dajcie znać w komentarzach, która część historii piłki nożnej najbardziej Was interesuje. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.